Dzień dobry widzowie, omówimy sobie dzisiaj czwartą partię z pierwszej ligi słowackiej z tego sezonu. Grałem czarnymi przeciwko Jakubowi Antalowi, który ma ranking 1913. No więc chciałem na siłę wygrywać, choćby nie wiadomo jaką pozycję i zobaczycie, jak to wyglądało. Więc tak, zagrał ruch C4. Ja po C4 najczęściej jak gram ze słabszymi, to gram G6, goniec G7, D6, E5. Sobie takie coś ustawiam, jak wymienię hetmany. Na przykład jak pójdzie coś tego typu, G6, D4, tu. No załóżmy coś takiego. No to już gram na to słabe pole. Najprawdopodobniej ta pozycja jest jeszcze przyjemniejsza dla białych, jak przy najlepszej grze. Ale jak ktoś słaby, to gra białymi, to bardzo szybko potrafi się tutaj poskładać. Dlatego tak często gram. Ale w tej partii po C4 przeszedł do normalnej angielskiej z G3. No i tu wiedziałem, że będzie ciężej wygrać, szczególnie że mało tutaj umiem. Zagrałem goniec G7 i C5. Uznałem, że w symetrycznej pozycji jest też szansa go ograć. Po koniu F3 tu nie byłem pewny, bo nie mogłem się zdecydować, czy wrzucić od razu E5, bo nie znam tej pozycji. Czy od razu E5, czy najpierw zacząć sobie od ruchu skoczek C6, czy to w ogóle coś zmienia. Wydaje mi się, że to nic nie zmienia, tak jak sobie już to przeanalizowałem później po partii, ale nie jestem pewny dalej, czy można zaczynać spokojnie tak, czy lepiej sobie zacząć spokojnie koń C6. Tak czy inaczej, poszł koń C6, roszada i E5. D3 i teraz mam po koniu G7, koń C3 dwie opcje. Jedna jest taka, żeby zrobić najpierw roszadę. Druga jest taka, żeby zagrać D6. Bo nie byłem pewny, co będzie w tym wariancie. Tutaj, tutaj, tutaj i czy tu gra się D5, czy się nie gra D5. Bo tutaj wyrabiam się, żeby zagrać D5. No załóżmy nawet, że zbiję wszystko, chociaż bicie wszystkiego według kompa nie jest dobre. Zbiję wszystko. To tutaj czarny według komputera ma przewagę. To sporo. No tak, no ma centrum lepsze i tak dalej, ale po czymś takim jest bicie, bicie, koń E3 pokazuje. I też jakaś taka pozycja, gdzie powinienem stać lepiej. Okej, czyli tak jest chyba po prostu lepiej zagrać goniec E6. No bo tak jak zobaczycie w partii, jak zagrałem po koń C3 roszada, to się nie wyrobiłem z tym planem, bo jeżeli chciałem zagrać to samo, to przez to, że straciłem ruch na roszadę, jest teraz koń E3, no i nie mam ruchu D5. No ale zagrałem wieża B8. Wieża B8 po prostu, żeby coś zagrać, nie chciałem się jeszcze deklarować. Wieża B8 raczej zawsze się przydaje, bo schodzi z tego gońca. I rzadko, bo rzadko, ale czasami przygotowuję ruch B5, no bo tu ciężko będzie ruch B5 teraz przygotować. Poszł skoczek D5, no i tu zagrałem chyba najsłabszy mój ruch w tej partii i na całym tym wyjeździe zbiłem to gońcem. I to jest słaby ruch dlatego, że po tym ruchu ja praktycznie nie mam gry. Ciężko jest sobie wyobrazić jakiś scenariusz, gdzie ja tutaj dostanę jakąś ciekawą grę.
Na przykład jak zagram koń B4, które planowałem grać, przeciwnik może zagrać A3, koń idzie tu. No i stoję po prostu dużo gorzej. No według kompa w ogóle jest prawie 2, jest 1,6. I to po prostu widać, że moje figury stoją sobie tak od przypadku do przypadku. A on ma jakąś prostą grę, no może poprawiać figury w każdy możliwy sposób. Może dojść do B4, może wzmocnić centrum, kiedy chce. Ta moja gra nigdy nie jest mocna. E4 praktycznie też nigdy nie jest grywalne, bo stracę na E4, także po prostu stoi dużo gorzej. Ale na szczęście zbił to skoczkiem. Jak zbił to skoczkiem, to dostałem szansę. To prawda, jak porównamy sobie w tej pozycji gońce, ja w ogóle myślałem, że goniec G5 jest słaby. A okazuje się, że to jest o wiele lepszy ruch od pozostałych ruchów. Goniec G5, H6, bicie, bicie. No i na pewno stoi tu gorzej. No tu akurat to bez dwóch zdań. Ale fakt, że są takie gońce różnopolowe, daje duże możliwości ataku jednej i drugiej stronie. No bo oczywiście ja sobie zejdę królem, później zagram jakiś F5, będę chciał jechać, a on będzie pewnie przygotował jakiś marsz pionkami z tej strony. I teraz pytanie, kto będzie pierwszy w tym wszystkim. No i się okazuje, że on powinien być. Poszło hetman A4. Zagrałem B6, żeby obronić pionka. Nie chciałem grać A6, bo jak zagram A6, to wtedy zawsze po jakimś wieża AB1, B4, później będą te pionki bardzo słabe. Bo jak stoją w ten sposób, to ten pionek jest broniony przez hetmana i po tym zawsze mogę zbić tak. Po prostu więcej czasu mu zajmuje dojście do jakiegoś A4, A5, do zniszczenia mojej struktury. A po A6, jak zagra tu i tu, ten pionek od razu jest szybko atakowany przez wszystkie figury, a jak ruszę tego pionka, to ten pionek na A6 już nie jest tak dobrze broniony jak na A7 i często po prostu spada. Dlatego tutaj raczej łatwa decyzja B6. Poszło wieża AB1 z oczywistym planem, najlepszym w pozycji grania przez B4. No zszedłem królem, no bo co mam zrobić? No, mogłem ewentualnie zejść tutaj, ale nie wiedziałem, czy lepiej wejść pod tą przekątną, czy lepiej wejść pod tą linię. Już patrząc tak pod dalszą pozycję, jak trochę się otworzy, jakieś jego figury pewnie wejdą na króla. I czy to, że goniec może iść na E4 będzie groźniejsze, czy to, że gdzieś tutaj hetman może dać szacha później gdzieś w dalekiej partii. Także nie wiedziałem. Zagrałem król H7, uznałem, że mniejsza szansa, że goniec na E4 mi coś zrobi. No i jadę przez H5. Poszło bicie na C5. Według kompa w ogóle B5 było lepsze. Tego ruchu się w ogóle praktycznie nie obawiałem. Ale najprawdopodobniej, skoro komp tak chce grać, to było dobre. Zobaczmy, o co chodzi, jak na przykład zagram F5. F5 hetman D1. No nie no, wątpię, żeby tak gościu nawet myślał o tym, żeby tak zagrać. Bo to jest dużo wolniejszy chyba plan. Tak jak zagrał, to od razu wchodzi na moje figury. I teraz zabrakło tego ruchu. Bardzo nie chciałem dostać tego ruchu, dlatego że muszę teraz się przygotować do obrony tego pionka. Bo jeżeli się nie przygotuję, to w następnym ruchu dostanę wieżę A3 i muszę grać A5. Bo wieża nie może tutaj bronić. A po F5 też wieża tu nie może przyjść niestety, bo też goniec tutaj atakuje. Także ten goniec pięknie działa, a ten na razie nic nie robi.
Ale poszło hetman A6, zagrałem F5 i A4. No i teraz przygotowałem się pod A5, teraz oczywiście po A5 jest B5 i wygrałem od razu, bo hetman jest złapany. Dlatego przeciwnik zagrał wieża B5, po to, żeby właśnie zagrać później A5 i bicie na B6. Tylko zobaczmy, jak dużo się zmieniło. Teraz te jego figury, wszystkie są przygotowane do ataku na tego pionka. No i hetman jeszcze gdzieś chce tutaj wejść później po wieży A1. Ale z drugiej strony, jak zbije nawet na B6, to może go maksymalnie atakować trzema figurami. Raz, dwa i tutaj wieża z B1 trzecia. No a ja mogę bronić. Wieża tutaj i broni bokiem i przy okazji atakuje. Hetman też się ustawi gdzieś na C7 albo na D6, będzie robił dokładnie to samo. No i ta wieża to jest jedna moja bardzo pasywna figura, która w każdym momencie może po prostu oddać tego pionka i też odejść sobie do ataku. I tu zaryzykowałem, bo zagrałem E4. I spodziewałem się, że to nie jest jakiś najlepszy ruch w pozycji, chociaż może nie jest też jakiś mega słaby. Ale jednak osłabię moją pozycję, jeżeli zbiję, zbiję. Ja nie chciałem sobie wieża B3. Okazuje się, że po wieża B3 w ogóle stoję dobrze po goniec H6. Chciałem grać goniec H6, ale nie wiedziałem, że to jest aż takie dobre. Po prostu nie byłem pewny tego ruchu zupełnie. No się okazuje, że nie muszę pilnować tej przekątnej, tutaj też stoi dobrze. No ale zamiast tego jakby zagrał jakieś... W ogóle pokazuję teraz wieżę B3, ciekawe. Ale zmienił na A5. No po prostu jestem bardziej osłabiony niż byłem, a mało zyskałem. No ale czasami trzeba zaryzykować i tym razem się udało, bo przeciwnik zagrał od razu A5. No to ja od razu zbiłem i zagrałem F4. H4 było dokładniejsze z jakiegoś powodu. Chyba dlatego, że król G2 nie działa aż tak dobrze po H4, bo tak jak poszło w partii, ja tu zagrałem hetman D7 i teraz król G2 jest bardzo nieprzyjemny. Że jak chcę wygrywać, no bo ja nie tak, że stoję gorzej, ale po prostu moja przewaga jest już nie aż tak duża, bo jak zagra tutaj, no teraz oczywiście nie na G1, bo tu i albo mat, albo oddaję gońca. I też nie można tego bić z uwagi na wieża F3, tu też policzyłem, że tu i hetman C6 i no tu będą maty, bo wszystkie figury wchodzą, a jego figury w ogóle stoją bez sensu. Ale może po tym król G2 tutaj zagrać sobie król na H1. No i tu nie mam kontynuacji ataku, bo wydaje się, że ładnie tutaj stoi, ale no nic nie mogę więcej zrobić. Do tego się doliczyłem i trochę nie chciałem... Ups, przepraszam, już do tego wrócimy. I nie chciałem do tego dopuścić zupełnie. Ale i liczyłem, co zrobić po król G2, bo to był taki ruch, po którym naprawdę nie miałem pojęcia, co dokładnie zagrać. No on mi zagrał wieża tutaj. To od razu forsownie przegrywa. Przepraszam. Po biciu, biciu i H4. Chwila, wieża A1, bicie, bicie, H4. No i teraz nie ma co zagrać, bo po jakimś hetman A7 na przykład gram sobie tutaj, atakiem tu, z atakiem tutaj, w razie jakby tu zbił. Po jakichś innych ruchach, typu nie wiem, król G2, to też zawsze mam strzały już, typu wieża F2. Ja akurat liczyłem inne ruchy, jak hetman G4, ale komputer pokazuje, że to jest nawet mocniejsze.
A zagrał tutaj, zbiłem, zbiłem i zagrałem hetman H3. Nie ma tego związania, bo jest mat w jednym ruchu. Tak to by mi związał po prostu. Dlatego zagrał wieżę na B1, zagrałem wieżę na F8, no i ta sama historia jak tutaj, no to jest szach, szach, mat. Zagrał wieżę na G2, zagrałem goniec H6, żeby tutaj zaatakować. Grozi szach tu i mat. Dlatego obronił i zagrałem tu. Jak zbiję, to jest mat tutaj, a jak się zasłoni, to jest mat tutaj. No i w ten sposób wygrałem. Także dziękuję, widzowie, że byliście. Jak się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę. Jak ktoś jeszcze nie subuje, a chce widzieć filmy, to też może zostawić suba. No i co, do następnego. Trzymajcie się.